Dobra.
<laughs> Zmartwychwstał.
Emilson.
A po co wy to pomijać?
Nikt nie pomija.
Ej, nie ma dźwięku! Weź mi zrób dźwięk.
Elo.
Aha, bo ja mu ustawiałem na słuchawki, dobra.
<laughs> Włamuj się, Emila.
Zablokowałam.
No, zabrał ci.
<laughs>
Miecz.
<laughs> Zielony. Tylko zielony.
Takie dźwięki wydaje?
Ta.
On ryczy normalnie.
Dziwne. Też się kiedyś zdziwiłam.
Ryczy, ryczy.
Emila? No co to jest? Weź... Yy,
Hm.
Lina.
kurde... Weź na to lewo tu, zeskocz.
Nie da się, nie da się
Nie tu!
No ale
Nie na to
zeskoczyć.
się nie da!
lewo!
Ej, co jest?
No nie da się.
No właśnie to zrobiłaś!
Ej, co jest?
Zbagowałaś.
<laughs>
Dobra, przyjdziemy.
Utknęłaś w teksturach, ja nie mogę.
<laughs> Ej, pomocy!
<laughs>
Dobrze, Emila!
Ej, co jest?
Ej, Emila zbagowała.
No nie! No co jest?
<laughs> Zepsułaś, zepsułaś ten.
No znowu!
Respawn!
Mamy emeraldy?
Coś zrobił.
A po co tak?
Zostaw to. Ty, to jest chapter pierwszy.
To jest drugi.
Nie.
Aha, faktycznie, dobra, nie, bo początek był jak pierwszy. A nie rozumiem, po co ci aż tak głośno ta gra.
Emila normalnie spoceniec.
<laughs> Emila jak Ernest, spoceniec.
Kto to mówi?
<laughs> Spocony Marcinek.
<laughs> Spocony Marcinak?
Spocony Emila.
Znam dużo spoceńców. Wczoraj z takim, wczoraj z takim jednym grałem.
Spocony Maciek.
Nie, to są niebieskie. Ty nie rozróżniasz tam koloru.
Emila.
Tylko teraz nie wyskakuj, teraz nie wyskakuj w losowych momentach, bo ten, bo się to źle skończy.
Emila! Wyskakuj, wyskakuj! Roblox was found.
Ja Roblox, haha.
Teraz ten!
Idzie, idzie, idzie zielony.
Frajer.
Ale on, on cię nie widzi w kartonie, nie?
No cicho tam, cicho. Wiem.
On ma długie ręce.
Nie no, pytam się, nie wiem. Chyba ciszej, Leon Emilii nie będzie nawet słychać. I nam po powiedz jakieś zdanie, które zajmie dziesięć minut. <laughs>
A.
Ale jakie niby?
Ząb, zupa.
<laughs> Ząb zupa zębowa, dąb zupa dębowa.
Uważaj na niego.
<laughs> Powiedziałeś?
No ja powiedziałam prawdziwą wersję.
Emila jest aż zbyt ostrożna.
Uważaj, idzie do ciebie.
A idzie, stanął w miejscu.
Majcia.
Ej, tu coś było.
Tu jest przejście.
A, bo ten chłop ma taki karton, dobra. A tu jakieś oczy są.
Przecież to jest jedynka.
Nie, są światła. To, to jest dwójka.
No patrz, tam są dziury i tam są oczy. No ale serio.
Weź Emila, zanieś te żarówki.
No wiem.
Ej, ty teoretycznie masz cztery żarówki.
Ale ale będzie.
Widać, że mam dwie.
Gdzie to masz cztery I Q?
<laughs>
Nie skipujemy, chcę to zobaczyć.
Czemu?
<laughs> Wszyscy w tych pudłach.
<laughs>
Wszyscy w tych pudłach siedzą. S O S Light. O, ty!
O, ja nareszcie!
Zawołaliśmy i teraz do kartonu. <laughs>
<laughs> No weź!
O Jezu. <laughs> Ja mogę chodzić?
Nie. <laughs>
<laughs>
Co to jest za wiertara?
Albo musiał się gdzieś przewiercić.
Dziwna.
Dobra, żółty
O, dobra,
Ej, co
teraz startuje.
to...
to jest? Co on robi? Co on robi?
On lata.
Ej, to robimy ten pak, nie?
Yy, kanister z gazem musicie znaleźć.
Gaz, gaz. No już ma jeden.
Ha.
Emila zna wszystkie.
No bo, no bo pierwszy jest yy, zawsze tutaj z tego co widzę.
O!
Jezu!
Uciekaj!
Chodź tu, chodź tu.
Zabił cię.
Dobrze, dobrze.
Co on?
Zabił cię.
Ui.
Przegrałaś już.
Nie, nie przegrałam. Da się tym sterować.
Nie?
Nie?
Nie.
A no tak, wejdź do lasu.
Jak to? Serio? Da się tym sterować?
Te?
Ale serio bez jaj? Ty, teoretycznie.
Nie no, co ty? Ja chciałam wylecieć.
Ej, teoretycznie możesz zaczekać, bo oni zbiorą ten i ty możesz wrócić na gotowe.
No. Ja chciałam pójść na tamten dmuchaniec.
Nie no, ale idź im pomóż.
Nie. Chciałam iść na tamten dmuchań...
Idź im pomóż, bo oni są za ten i nie ogarną.
dmuchaniec.
Tępi.
Nie ogarną, co tu się dzieje. Żółty znowu leci. Ej, faktycznie da się tym sterować.
Hello?
Ona leci do ciebie? Nie.
Nie.
Ej, tu coś jest, pa, tu coś jest, tu coś jest.
W dziurę i <laughs> będziesz czwarty ten.
Ale ja spokojnie już tutaj kilkanaście razy byłam.
No to pokaż mi. Aha, bo tu jest ten, tu jest po, po prostu cutscenka, dobra.
A, ty Emila pamiętasz, jak tu byliśmy?
No, tam pamiętam, jak wyleciałam poza mapę.
Ej, znaleźli już prawie, to nie wyskakuj poza mapę, bo ten.
Nie, tu się nie da.
Nie no, tu się nie da wyskoczyć. W sumie się da wyskoczyć poza mapę, ale...
Dobra, cicho, nie wychodź tam. Nie wychodź, Emila. Próbowaliśmy już kiedyś.
No ja chcę jeszcze raz wyjść.
Uważaj! <laughs>
<laughs> No, to by było.
O!
Nie, no, no!
Ha!
Ja chciałam wylecieć!
A, dobra, dobra.
Dobrze! Nic nie zrobiłaś.
Chciałam wylecieć poza mapę.
<laughs>
Wylecę poza tą mapę.
Nie, no zostaw! Drzwi ci wyważają. What the hell?
Dobra, w tym im pomogę. W tym im pomogę.
On się o kamień wyrąbał.
No.
Ty, to teraz musicie go uratować. Potem musicie y, tymi, tymi takimi torami, żeby
No, to się łatwo zrobi.
<laughs> Emila, znowu ucieknij z mapy.
rozwalić tego wielkiego, nie?
Uważaj!
Cicho, cicho.
Yes! Chodź tu. <laughs> Ja to znowu ucieknę.
A jak ty nim sterujesz? Jak ty nim sterujesz?
Nie, nie steruję. <laughs> Wleć do niego.
Ej, dawaj w jakieś fajne miejsce.
No tam chcę.
Może na karuzelę.
Nie no, tu chcę.
Tu?
Tu no.
Żeby cię puścił tu. <laughs> Znowu cię gdzieś wywalił.
Nie no, ale tu miałam tam wlecieć.
<laughs> A bo to jest pobagowane, on tak działa, że za każdym razem cię tu chyba będzie wywalał.
<laughs> Też tak trafiliśmy.
Yes.
A idź shiftem, idź shiftem, shiftem chyba możesz biec, no.
No.
Nie, nie możesz biec, aha.
Nie, tu się nie da biec.
Nie, w tej grze nie.
A, jesteś słaby.
Skocz, skocz, skocz.
Nie da się tutaj skakać.
A spróbuj, spróbuj wejść w to.
Nie da się.
Nie da się, próbowałam już.
<laughs> Ciekawe kiedy.
Hmm. A już to te testowałaś?
No, kiedy... Tak.
O kurde.
Bombo klat.
O kurde, o kurde. Ty.
A tu są podziemia przecież, te co minecartem leci.
Ej, patrz, patrz.
Co tam jest? Idź tam.
Idiota.
Patrz. Patrzcie.
Ukrzyżowani.
<laughs> Kurde, co to jest?
Krzyżowanie na zielonym.
No. <laughs>
Ej, to dam jakiś tytuł z bagowaniem y, tej gry.
No.
Bo no, dosłownie.
Sorry.
Kurde, jeden. On tego nie zrobi, wiecie o tym, nie?
Tak.
No,
No.
Tam coś jest.
jeszcze to jest na czas. Nie zrobi tego.
Serio?
Jak to na czas, serio?
No to jest na czas. Jak nie zdążysz, to go wysadzą.
A faktycznie.
Haha, dobrze mu tak.
No to już po nas. Trzeba było tam iść i to zbierać, a nie trollować gierkę.
No właśnie, Emila.
No nie.
On, on wyszedł.
No i dupa, zostałaś sama.
No i błagam, no.
No to.
<laughs>
<laughs> No to elo.
Haha. Elo. No to co, piąte podejście.
<laughs> Sko skończyło się. Nie, było, że jak przegrasz, to chapter jeden. <laughs>
Dobra.
No to Emila. Nie no, nieźli, nieźli ludzie.
Dobra, dawaj tą jedynkę.
Ciekawe, ile osób będzie grało.
Chapter pierwszy lepszy.
Podejrzewam... Lepszy?
Dużo będzie osób.
Nie, jak dla mnie y, dwójka lepsza.
No kurde.
Ej, faktycznie dużo osób.
Szybko wchodź! Pełne lobby będziesz miał. No i dupa, przegrałaś. O.
Nie, bo ktoś wyszedł od razu. Dawaj do busa wskakuj. Nie zdążyłaś niestety. Yy.
Ale jestem z przodu.
Skip.
Wejdź do kartonu.
Oddworld.
Do kartonu wejdź.
Do Oddworlda pójdziemy yy, w przyszłym tym.
Bum.
Ej, ale to jest jak dla mnie dziwne, bo widać, że tu jest to wesołe miasteczko, a nie tam, gdzie on teraz dał.
Dobra, ale ten kierowca busa to jest jakiś...
<laughs> Jakiś pijany.
Yy,
No.
<laughs>
jakiś ten...
Wiesz, to samo miałam powiedzieć.
Nie.
Do not enter, no i nie widział tego.
No niestety tam są te ostrzeżenia i się
Debil. <laughs>
Ciekawe, kogo zabiorą.
rozbiliście.
No czemu ją?
Rozbiliście się i kogoś tu porwali. Chyba musicie teraz pomóc.
Lawisa.
Nie, ej, szczerze nie pamiętam.
Jakąś różową mapkę.
Nie pamiętam za bardzo pierwszej części.
O, o, wróciła! <laughs>
Nie pamiętam, bo wszystkich porwali.
Welcome, I need your help.
Wszystkich porwali.
Weź kucaj, kucaj, kucaj!
Nie, nie da się do tego. Dobra, co tu jest?
Kartonu.
Ja wolę drugą część niż pierwszą.
Klocki.
No nie.
A nawet nie pamiętam <laughs> pierwszej. Ej, ko- kompletnie nie pamiętam tej części.
No.
To nic nie ma.
Kurde, z trzy odcinki z tego miałem.
O kurde, dziesięć znaleźli.
Z trzy odcinki miałem tego z Leonem.
Jak to?
No.
O, jeden typ trzyma jednego typa.
Chyba tylko trzy, z drugiego nagrałem więcej chyba.
szesnaście!
Okej, niech on idzie pierwszy.
Chociaż nie, z drugiego nagrałem chyba dwa.
Ej, ja tu są, tu są kurde, ten chillgaj pewnie dobry.
Nie pamiętam już. Albo też trzy? Chyba porówno.
Goń chillgaja.
A kiedyś przeszedłem tą jedynkę.
Gdzie ten?
Yy, do tortu doszedłem. Pamiętam, to była gra z cheaterem jakimś. No, coś takiego było.
A przeszliśmy raz tą grę.
Słyszę tu go.
B- Bianka.
Nie pamiętam. Bianca was found.
Ale słaba.
Gdzieś tu jest zielony.
Nie, niebieski.
Uważaj, niebieski, niebieski.
Musisz podążać za, za niebieskimi strzałkami.
Otwórz.
Dobra, osiemnaście na dwadzieścia cztery. No niebezpiecznie latają.
Wszystkie te drzwi nagle.
Nie musisz się tak chować, Emina. A nawet jeśli już cię zauważy, to możesz szybko gdzieś uciec.
Wiem, że on jest wolniejszy ode mnie.
No ona jest wolniejsza od ciebie. You only stop. Pokaż mi to, pokaż mi to. Dobra, kolejny został znaleziony.
Find blocks.
No, dużo osób. Tutaj widzę w tym, w tym drugim chapterze lepiej im idzie.
O, ten.
Chill guy!
Chill guy.
Goń go.
Nie.
A po co?
<laughs>
Nie wiem, bo jest dobry.
<laughs> Nie jest dobry.
Spocony.
To, że ma nick znany, to nie znaczy, że jest dobry.
A czy, czemu ten tu siedzi, jak ma klocka?
O, jest klocek. <laughs>
Nie zabierzesz mi go!
Pa.
<laughs> On tylko czekał, żeby ci zabrać sprzed nosa.
Jest. Drugi, drugi.
<laughs> Nie dam takiego łatwo.
Ona, sorry, ona.
Dobra, macie te dwa bloki i jeszcze jeden.
U. Goni go, bo on zdjął kartę.
Tamtą nią, za, ta, tam, ta, tamtą zauważ.
Że co ja?
Nie.
Nie, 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 ty Emila.
Uciekaj, nubie!
Ja przony ten, i tak jest szybszy. Zakładaj, zakładaj.
Nie, on jest właśnie wolniejszy ode mnie.
W sensie yy, ten gracz jest szybszy od tego.
Jak biegnie.
Dobra, dobra, jeszcze tamta doniesie i zostanie jeszcze tylko jeden do zdobycia. Co to jest jakaś kamera?
Znalazł Kaspra? Czemu on podskoczył?
Bo on jest zbagowany.
<laughs> Nie wierzę w niego.
No ale co? On, on się wygłupia. Ten jest zbagowany. No nie ma najlepszego A I. Oszukujmy się.
<laughs>
Ale go robią? Ja na twoim miejscu już bym biegał wszędzie, nie?
No.
On i tak jest wolniejszy. On jest matołem.
Trzy razy fajniejszy.
Matołkiem jest.
Szukaj klocka.
I to mi się kojarzy z fa fabryką Edwina. O, ze ścieków, ze ścieków, ze ścieków wyszedł zielony.
O nie, ale się go boimy.
Ześciku.
Ukrzyżowany. <laughs> Nie, on jest krzyżem, on jest krzyżem przecież.
<laughs>
<laughs> No.
Kurde, ale to głupie, że za każdym razem się tu respić.
Dobra.
Powinno być w różnych miejscach tak naprawdę. Potwory się powinny respić w tych samych miejscach, ale we w innych.
Idzie za tym tu.
I tu ten fioletowy chyba wystawia łapy czasami, nie? Co to było?
Nie, to nie.
Zielony i niebieski.
Foodpack.
What?
Hmm.
A po co ci jedzenie?
Full.
Full. Wentylator. Co?
O, znalazłaś!
Wentylator to fun. O, tutaj biuro.
Biuro pana B. Nie wiem, ale uciekaj od niego, on, on cię przecież złapie! Nie wierzę w ciebie.
Tu się można schować?
Tak!
Myślałem, że tu jest ten fioletowy, co wystawia łapę.
Nie, on se tu przejdzie.
<laughs> Dotknie, dotknie cię przy
Ej, gdzie te łapy?
Na szczęście nie ma takich hitboxów.
okazji.
Dobra, czekaj, uciekaj.
Co?
<laughs>
On wchodzi po drabinie. Myślałem, że nie jest taki rozwinięty.
Niebieski, uważaj!
Spokojnie, przecież jest szybsza Emila od niebieskiego. No.
Nie.
Możesz iść do głównego tego.
Idź do teatru.
No.
Tu zazwyczaj jest.
<laughs> Emila nie wie.
<laughs> Tego już nie wiem.
Mila nie ogarnia.
Możesz.
<laughs> Ale dźwięki wydaje.
Jak Sara. <laughs>
O, dobra. No, faktycznie dla pomarańczowego.
A czemu on tego nie odkrył?
Ej, ta gra mi strasznie przypomina Garten of Banban.
No, trochę tak. A to ten uzależniony od telewizora.
Mm. Okej, okay, teraz żarówki trzeba.
O, już masz jedną. Niebieski uważaj. A nie.
Ale zielony jak... To jest ten, chyba właściciel, nie? Dobra, te, ten tu, ten jest strasznie odważny. On tak lata i lata. Ale on ma jedną żarówkę. Przynajmniej jedną.
Wejdź do kanałów.
No jak wyjść do kanałów? Nie da się wyjść do kanałów, Leon, co ty gadasz? Tam jest ten fioletowy, który ręka wysuwa chyba, nie? Dobra, dziesięć, jeszcze cztery. Kurde, pomarańczowy będzie biegł.
Uciekaj, uciekaj!
Emila, co ty robisz?
Przecież on biegnie! Uważaj! Emila, nie wchodź w...
Emila, no przecież cię zabiję.
Emila, nie wchodź w to! Nie wchodź w to!
Ja pierdzielę.
Emil!
Ukryj się, a nie. Co ty robisz?
Uciekaj!
Ej, co ty robisz?
Mila, on zaraz... O, uciekaj, uciekaj. Aha. Co?
Jestem w kartonie!
Serio? Ale to głupie.
Co on przez ciebie przebiegł?
To głupie <laughs> strasznie. Okej, Emila, Emila wie dużo więcej
Ja bym uciekał od tego.
niż ja o jedynce i dwójce, więc...
Ty, nie ja.
No bo Leon jest cykorem, no. Znaczy ty też jesteś, jak graliśmy w granny, to to było widać. <laughs>
<laughs>
No, słuchaj go gdzieś stamtąd leci. Ale jak on by ci zauważył, to poszedłby w twoim kierunku?
Nie.
Nie.
On jest ślepy.
Ha, no to.
Ale słyszałam niebieskiego.
Dobra, idź zanieść te żarówki, bo jeszcze, jeszcze cztery łącznie masz dwa, więc jeszcze dwie zostały.
I ta gra by była cię ciężka bez dźwięku.
Ach.
Trochę ciężka.
No.
Taki challenge. <laughs> Dobra, wyłączam dźwięk.
Nie.
<laughs>
Jeszcze dwie żarówki, panowie, dawaj.
Dobra.
Większość gier jest cięższa bez dźwięku.
No.
Horrorowych. Horror... Zwykłe gry to nie. Tak, horrorowych tak.
Dobra, ja sobie już tu poczekam, nie chce mi się nigdzie chodzić.
SimCity.
A później, później jest jeszcze z tym.
No pisało last night.
Pa, fioletowy tam był, kurna.
Ej, serio oni tutaj nie przyszli?
Nie no, co za gamonie.
No bo jeden tylko został. A nie, jeszcze dwóch zostało. Kidiomy. Wiesz, że jest coś takiego na polskim.
Wiem, mówiłeś mi już to.
Dobra.
Brawo!
To już serio koniec?
Emila połowę tych zrobiła.
Final. Nie, to nie koniec.
Nie.
Jeszcze będzie, że się przeciąży, będzie latarka.
No, w sensie wiem.
A.
Okej. No, gry horror zawsze są lepsze, jak trzeba z latarką po ciemku. Niż jak jest jasno. Dobra, dwie osoby odpadły.
Trzech odpadło. Czterech!
O.
Jak to?
Zostaliście sami!
Aha.
<laughs>
Zostałaś ty i Kacper.
Siema.
A to ten uzależniony. <laughs>
Ja to beacon, beacon.
Kurczę, no to Beacon, beacon.
Bitcoin. Bitcoin.
Beacon. On już chce wyjść. On ma dość.
Ej, jestem wyższa.
Bo wchodzisz na drzwi może.
<laughs>
Ej, to jest, te drzwi są jak drabina.
<laughs>
No.
Mocna jesteś.
Dobra, Emila, speedrunuj, speedrunuj.
No cicho.
<laughs>
Obaj! Szybciej!
Cicho, cicho, daj jej gadać. Daj się skupić. Czy ona już tak była? Ej, ej, weź, weź yy, trzecią perspektywę. To odsuń. <laughs> Tak to wygląda.
Ej, nie no to, to, to jest śmieszne.
Karton, karton świeci.
To jest <laughs> śmieszne normalnie.
Ej, ty lewitujesz.
Kto to?
No biegnie pomarańczowy.
No, pomarańczowy.
Mila. Mila.
Czego?
Pomarańcz biegnie.
Prawy górny.
Tutaj biegnie. A nie, dobra.
Sama zostałaś.
No błagam!
No. Już możesz tam wyłączyć. Chociaż on, on już chyba gdzieś daleko jest, bo nie słychać go w ogóle.
Oho. A po co on tak
Dobra, woda.
No. Co?
skręca? Tego jegomość.
Pomarańczowa jest. Ty, a jakbyś była bez kartonu na przykład gdzieś tu i on by biegł, to...
To by mnie zaatakował.
Zaatakował? Okej.
Co?
Jaszczurka przecież. A weź teraz karton.
A, bo on tam śpi, dobra. On tam śpi.
Wywal. A po co?
Nie idź tam, nie idź tam.
Już odpalisz mu dzwonek i cię zabije.
Nie ma sensu.
On biegnie do żarcia.
No.
Czemu pobiegł do żarcia?
No bo jest głodny.
Ale nie było ścieżki jego.
No właśnie.
Bo mi daliście jakąś...
Dobra, tam byłaś. Idź tu, idź tu.
Na lewo.
No tu nie byłaś. Kurde, jaki to jest labirynt.
Fine better.
Dobra, tu już byłam. Aż co, aż ktoś to zrobi za mnie?
<laughs> Ta, sama jest.
Nie, aż będą obrysy.
Będzie łatwiej.
O, znowu na spawnie.
Ale ty, ty, tu już zapałaś wszystkie. A tu, dobra.
No, można gdzieś indziej iść. A tu już też nie byłaś?
No byłam, byłam, byłam.
Nie, tu nie, tu nie byłaś.
Tędy właśnie szłam.
A.
To mogłaś iść tam drugą stroną.
Na prawo!
Oh my god.
Dawaj.
Tu też byłaś.
Nie będzie.
Idź po tych ścieżkach takich kroki. No dobra, w sumie pomarańczowy to przekracza. No dobra.
Pomarańczowego nie zabiję, bo to są ziomale. O, kolejny.
Ta, może siebie zaatakują?
Ciebie tu tylko brakowało. <laughs> Dobra, szukaj, szukaj. Może w tym wiatraku? Nie, tam byłaś na dole, tam byłaś, idź tędy. No i kurde, znowu tutaj.
Trzeba było go nakarmić. O, Minecraft!
Ha, Minecraft.
Hmm.
Ej, co ta tu?
No na lewo. Na prawo. Patrz, Emila.
Czego?
Dobra, kita. Idź dalej, no idź dalej, nieważne.
Nie tu. Dobra, walić.
<laughs> Ale stoisz. <laughs>
No, tylko że te drogi to zajmą milion lat.
No i...
O, niebieski.
Niebieski był.
Gdzie? Mm.
Zielony.
Zielony, zielony.
Jakie cheaty? Tutaj się nie da zbagować.
No tu już też byłaś.
O.
O, znalazł się.
Tam.
A kolejna gdzie jest? Rozejrzyj się jeszcze na boki.
Tam.
No żeby znaleźć... Ko- Okej, kolejna jest...
No tam.
Ta, ta mapa jest taka wielka. Dobra, biegnij, biegnij. Czy on tędy wraca tą samą drogą? No idzie po baterię, Leon.
Będzie?
Albo tam, nie wiadomo.
Jezu, widzę te baterie.
Mm.
Nie, tam będzie, no.
A nie, to...
Oby tam poszedł do teatru. Nie, tędy chyba. Yy, gra się zbagowała.
Nie, on się zastanawia. Do, w, dobrym, w dobrym kierunku idziesz.
No. Nie przejdziesz tędy.
Mm.
Aż tak to nie.
A no tak, zapomniałam, jestem w kartonie.
Dobra, wyłącz ten karton, bo i tak yy, cię nie słyszy. W sensie ty nie słyszysz jego, więc go nie ma.
A tutaj.
Poważnie?
Na spawnie.
Ja już tu trzy razy byłam.
Dobra, to, to prosto do teatru i będzie endgame. No, po prostu biegniesz, uciekasz przed niebieskim.
Wszystkie pozbierałam.
O, dobra, myślałem, że cię zabił w ostatnim momencie.
Ja nigdy nie wiedziałam, jak się tą czapkę tu bierze.
No bo się nie wierzę.
Można ją wziąć.
Dobra, dzieci.
Eee, Okej, czyli otworzy, możesz wziąć kawałek i uciekać. No i mieć zabawę.
No musisz przejść.
Kurde, pamiętam jak tu pierwszy raz byłem.
No, ze mną. Tu toalety.
A nie, to nie jest czułość, tylko to jest takie zepsute.
Gdzie on idzie?
To jest z nimi pościg? No weź kawałek i... <laughs>
No jest.
Uciekł. No nie, tu musiałaś na te klocki.
No musisz klocki! Musisz żółtego wywalić.
O kurna. Jaka bitwa.
Jaka bitwa, yo.
Na prawo? Na pewno?
Dobry węd? Tam musisz, tam musisz.
Pamiętaj, idź w stronę czerwonych. C!
No, no, no.
C!
Tak. Kurde, Poppy Playtime z Rzynka, jak nie wiem. No i dobra, i koniec.
Czekaj! Szybko!
Wygrałaś już.
I tu zielony nagle.
Nie no, wygrałaś już.
Co tak wolno?
O, o.
A czemu nie mogłeś tam na lewo na początku samym?
No bo to jest łatwy pościg. Taka muza nawala, a tu. To brzmi jak pies jakiś.
<laughs>
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Niby.
Ty.
Sama przetrwałaś, brawo!
No i to by było na tyle.
Brawo, Emila!
Rainbow Friends. <laughs> No, no to na tyle i elu!
Elo!
Elo.
No i Sigma.